trzynastego stycznia o godzinie dziewiątej trzydzieści sześć Straż Pożarna w Kościerzynie otrzymała zgłoszenie o pożarze leśniczówki na Wierzysku w Kościerzynie. Na miejsce zadysponowano osiem zastępów Straży Pożarnej, które przez dwie i pół godziny walczyły z ogniem trawiącym poddasze budynku.
Na miejsce zdarzenia zadysponowano łącznie osiem zastępów straży pożarnej. Po przybyciu na miejsce zdarzenia jednostek ochrony przeciwpożarowej zastano pożar poddasza w budynku leśniczówki. Pożar wydostawał się na zewnątrz poprzez dach. Działania strażaków polegały na zabezpieczeniu terenu prowadzonych działań, podaniu dwóch prądów wody w natarciu na pożar, częściowej rozbiórce konstrukcji dachu wraz z pokryciem dachowym. Ponadto strażacy przy pomocy podnośnika hydraulicznego zabezpieczyli spaloną część dachu za pomocą plandeki. Straty wstępnie oszacowano na około pięćdziesiąt tysięcy złotych, zaś wartość uratowanego mienia oszacowano na około pięćset tysięcy złotych.